Dzień dobry, Mariusz Kowalski. Jesteśmy na poletkach doświadczalnych firmy Agrolok. Znajdujemy się w Golubiu-Dobrzyniu. Prowadzone są tutaj doświadczenia od siedmiu lat na soi. Między innymi w tym roku, jak i w latach poprzednich prowadzimy doświadczenia związane z odmianami i ich przydatnością do polskich warunków na północny, na północy kraju. W tym roku chciałbym wyróżnić trzy odmiany, które wizualnie naj-, na, na razie nam się najbardziej spodobały i e, rokowania ich na wysokie plony są na razie najlepsze. Tymi odmianami, które bym chciał wyróżnić, są odmiana Abaca, e, odmiana Viscount i odmiana Magnolia. To są te odmiany, na które chcielibyśmy postawić i zachęcić rolników do ich uprawy w terenie Polski północnej i środkowej. Dlaczego te odmiany? Ano dlatego te odmiany, dlatego że przede wszystkim dość szybko zrzucają liście i ich, ich, ich plonowanie jest wysokie na poziomie stu do stu dziesięciu procent wzorca, a przede wszystkim okres dojrzewania jest taki, w którym rolnik może zebrać te rośliny do końca września bądź początkiem października i zasiać jeszcze roślinę następczą. Ekonomia uprawy w Polsce myślę, że będzie się coraz bardziej polepszała. Mówi się o ekonomii, że plon dwóch ton jest już ekonomicznie uzasadniony, dlatego że koszty uprawy szacuje się na dwa i pół tysiąca, dwa tysiące sześćset złotych, więc zbierając soję w ilości dwie tony i licząc ją w cenie tylko po półtorej tysiąca złotych za tonę, tak jak to miało miejsce w poprzednim roku, zyskowność uprawy, uprawy już jest, aczkolwiek jest to minimalna zyskowność. Natomiast jeśli chodzi o ten rok, gdzie nasiona soi kosztują, szacuje się już poziom wysokości jednej tony w okolicach dwa tysiące pięćset do dwa tysiące sześćset złotych, wówczas zbierając dwie tony mamy zyskowność bardzo, bardzo opłacalną już i myślę, że to może zachęcić rolników też do wyższej uprawy tej rośliny w przyszłym roku. Chciałbym tutaj nadmienić także, że Agrolok skupuje wszystkie ilości, wszelkie ilości, jakie w rynku są soi wyprodukowane, ponieważ zapotrzebowanie na soję naszej fabryki jest bardzo duże i ilości, które są produkowane obecnie, są jeszcze zbyt małe, więc nie ma takiej możliwości, żeby rolnik się obawiał, że nie będzie miał gdzie sprzedać swoich wyprodukowanych nasion.
Jak możemy poprawić jeszcze ekonomikę uprawy soi? No przede wszystkim chciałbym zwrócić uwagę na e, fachowy zbiór, na bardzo dobry zbiór, żeby tych strat związanych z koszeniem soi było jak najmniej, a mianowicie z zastosowaniem kosy pływającej, kosy, która dopasowuje się do podłoża i kosy, która kosi wszystkie strąki na samym dole, nie zostawiając strat na polu. Taki sprzęt oceniamy, że jest w stanie zebrać o czterysta pięćset kilogramów więcej nasion niż zwykła kosa sztywna przy standardowym zbiorze zwykłym kombajnem. W tym roku po raz pierwszy testowaliśmy także w naszych uprawach w soi pielnik wirnikowy, bronę wirnikową, która myślę, że jest ciekawym rozwiązaniem, jeśli chodzi o wspomaganie soi w jej odchwaszczaniu. Testowaliśmy ten pielnik w uprawie ekologicznej, czyli tam, gdzie nie było stosowanej żadnej chemii. Były tam zastosowane dwukrotne przejazdy, czyli podwójne pielenie tym sprzętem, ale także stosowaliśmy ten pielnik w takiej ochronie mieszanej, gdzie pielnik był połączony wraz z ochroną herbicydową i wydaje nam się, że jest to ciekawa droga, aby wspomóc się właśnie takim sprzętem w ochronie, w skutecznej ochronie soi.
Nazywam się Kamil Nowatkowski, jestem przedstawicielem Stowarzyszenia Polska Soja. Stowarzyszenie Polska Soja w dniu dzisiejszym zorganizowało warsztaty polowe wraz z firmą Agrolok, z którą bardzo ściśle współpracujemy. Stowarzyszenie działa od ponad trzech lat. Dzięki temu mamy już szereg zrobionych doświadczeń. Nasze stowarzyszenie wspiera plantatorów soi w jej uprawie. Staramy się tą uprawę jak najbardziej rozpowszechnić w Polsce. Dzięki uprzejmości firmy Agrolok możemy się spotykać na takich poletkach doświadczalnych, gdzie możemy naszym członkom naszego stowarzyszenia pokazać to, co działamy, to, co robimy, to, co testujemy od, od kilku lat. Naszym głównym celem jest rozpowszechnienie uprawy soi w Polsce oraz pomoc w zbiorze tej soi, w jej sprzedaży do firm, które zajmują się przetwarzaniem tej, tej soi i to jest nasz główny cel. Zapraszamy wszystkich plantatorów soi do współpracy z nami, do dołączenia do naszego stowarzyszenia, dzięki czemu mogą Państwo otrzymywać szereg informacji, szereg wyników doświadczeń, badań i wszystkich bieżących spraw, które dzieją się jeśli, w Polsce, jeśli chodzi o uprawę, uprawę soi. My staramy się być zawsze na bieżąco, mieć najświeższe informacje. Jesteśmy po to, żeby Państwu to pomóc, takie informacje udostępnić. Mamy nadzieję, że one będą mogły pomóc Państwu jak najlepiej soję uprawiać we własnym gospodarstwie. Zapraszamy również na konferencje sojowe, które odbędą się w listopadzie Organizowane przez Stowarzyszenie Polska Soja. Na konferencjach będziemy przedstawiali dużo wyników doświadczeń, jeśli chodzi o plonowanie, jeśli chodzi o skuteczność ochrony. Również z danymi z tego roku, więc będziemy już dużo mądrzejsi. Konferencje będą organizowane w Golubiu Dobrzyniu oraz w Ożarowie. Zachęcam również do odwiedzenia naszej strony internetowej w w w kropka polska soja kropka p l, gdzie znajdą Państwo wszystkie bieżące informacje związane z naszą działalnością i z tym, co robimy na co dzień, czym zajmujemy się dla polskiej soi.